Ejo, przeżyłem Almę, przeżyłem Tesco, na stole tyle paczek, że mógłbym założyć firmę kurierską, bawię się życiem jak dziecko. Okej, let's go! Siemanko widzowie, z tej strony C D X i może nie jestem najlepszym raperem, jakiego znacie, ale być może, też pewnie nie, jestem najlepszym unboxerem. Także w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie ponownie wielki unboxing paczek, które do mnie z ostatniego tygodnia tak naprawdę przychodziły. One wszystkie trochę się nie mieszczą w kadrze, a ja nie chciałem robić takiego wielkiego spamu, więc będę ja wam donosił. Tutaj mam na przykład taką pakę, którą ciężko w ogóle zmieścić w jakimkolwiek kadrze, więc ją sobie odpakowałem poza nagraniem, ale na początku chciałem was mega poprosić, bo YouTube niestety ucina mi ostatnie zasięgi, o łapę w górę i subskrypcję na kanale. Zbyt często tego nie robię, ale dzisiaj was o to naprawdę wyjątkowo proszę. Szczególnie, że cały czas trwa nasz maraton charytatywny dla Ukrainy, w którym wszystkie zebrane pieniądze przekazuję na zbiórkę siepomaga kropka pl ukośnik Ukraina. Jeżeli chcecie pomóc, pamiętajcie nie przewijać reklam i zostawić łapkę w górę, a także dorzucić własną cegiełkę do zbiórki, którą znajdziecie w opisie. Zbyt często tego nie robię, ale dzisiaj was o to naprawdę wyjątkowo proszę, bo chcę, żeby te odcinki trafiały do większej liczby osób i dlatego nie przynudzam już, tylko przechodzę do pierwszej paczuchy, może nie tej, bo ta jest troszkę nudna. Paczki z tego co widziałem wahają się od czterdziestu złotych w wartości do jakoś siedmiuset albo tysiąca. Nie, przepraszam, mamy jedną paczkę za tysiąc dwieście, a tutaj w pierwszej paczuszce, paczusze, nie wiem jak to wymawiać, mamy coś, co przyszło do mnie niesamowicie szybko, jak na to ile za to zapłaciłem i coś, z czego jestem mega dumny, że w ogóle to kupiłem. Mianowicie mamy kabel do ładowania iPhone'a od Baseusa i nie zgadniecie naprawdę, aż mam tu paragon, żeby wam pokazać, nie zgadniecie naprawdę ile mnie to coś kosztowało. Mam tutaj dwa kable do iPhone'a i na paragonie niby jest napisane trzydzieści dwa złote, ja za nie zapłaciłem tak naprawdę bodajże złoty siedemnaście, czyli wychodzi osiem pięćdziesiąt za sztukę, co jest naprawdę bardzo małą kwotą jak na kable od, jak mówiłem, Baseusa, czyli renomowanej firmy. Zaraz sobie zobaczymy. Kurde, dziwnie to jest zapakowane. Dobra, wiecie co? Jesteśmy na odcinku, nie będziemy się pierdzielić w półśrodki. Mamy tutaj jeden kabelek, drugi kabelek, trzeci kabelek i czwarty kabelek. I to wszystko, moi drodzy, za, jak mówiłem, siedemnaście złotych, czyli poprawka to nie jest osiem pięćdziesiąt za kabel, tylko cztery pięćdziesiąt za kabel. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o takich stylach, no bo myślę, że to jest naprawdę mega fajna rzecz, że możecie certyfikowany kabel do iPhone'a kupić za cztery pięćdziesiąt, to obserwujcie mnie koniecznie na Instagramie, bo tam wrzuciłem wam całą informację o tym, że jest taki styl i bardzo wiele osób mi pisało, że dziękują, bo właśnie mogli sobie taki kabelek kupić. No nie będę ich wszystkie odpakował, powiedzmy, że to są takie zapasowe kable w razie gdyby obecne mi się zaczęły psuć, no i też nie oczekuję jakoś, że one będą super długo wytrzymywać, no to są kable za cztery pięćdziesiąt, więc, więc wiecie. Dobra, następna paczka i to będzie chyba też coś związane z iPhone'em, ale nie jestem pewien, bo strasznie dziwnie ona wygląda. A nie, przepraszam, to są przejściówki do H D M I, z mikro H D M I i mini H D M I. Jeżeli ktoś z was jest filmowcem, a dokładniej zajmował się kiedyś transmisjami na żywo z aparatów Sonego, to wie, jak bardzo coś takiego jest po prostu potrzebne. I tych przejściówek zawsze warto mieć zapas. Ja ostatnio też dostałem od AliExpress laptopa, który właśnie wymaga przejściówki z mikro H D M I na zwykłe H D M I, dlatego też zamówiłem sobie kilka tych. Te wszystkie mnie kosztowały jakoś czterdzieści złotych, no to jest taka pierdoła, która niestety czasem potrafi trochę kosztować. I przejdźmy teraz do chyba jednej z droższych paczek w tym odcinku, tym pięknym, uśmiechającym się do nas pudełku. A ta paczka, moi drodzy, już zaraz wam pokazuję, zawiera nieco innego jak jedną, dwie, I trzy kamery monitoringu od Imilaba, czyli powiedzmy odłamu Xiaomi, które zamówiłem sobie do domu. Jedną taką już kamerkę posiadam i jestem mega z niej zadowolony. Może z innych kamerek Imilaba nie jestem, ale to jest temat w zasadzie na osobny odcinek, bo jest dużo z nimi problemów. Ale z tej akurat kamery jestem dosyć zadowolony, bo nigdy mnie nie zawiodła, kiedy potrzebowałem sobie coś podejrzeć, co się dzieje na moim podwórku, więc sobie zamówiłem kilka dodatkowych. Ja lubię sobie czasem zrobić większą domówkę, więc lepiej wiedzieć, co się dzieje w innych miejscach domu. Zawsze będę przez to spokojniejszy. I mamy tutaj właśnie trzy takie kamerki. Ja wam jedną postaram się odpakować, bo trzech to chyba totalnie nie ma sensu. Dlatego też weźmy sobie to. Mamy tutaj takie piękne, białe pudełeczko. No widać, że to jest filozofia Xiaomi, żeby nie za bardzo inwestować w opakowanie, bo liczy się produkt. Ja to zawsze doceniam, chociaż lubię sobie też odpakować czasem coś ładnego od firmy Apple. Ale dobra, jak ja mam to otworzyć, cholera jasna? O, proszę bardzo. Tutaj mamy śrubokręcik do przykręcenia śrubek montażowych i generalnie cały zestaw montażowy do tego. Nie będę wam tego jakoś bliżej przybliżał, bo to nie ma chyba sensu. Mamy też, to będzie pewnie kabelek i elementy montażowe. Kabelek ma chyba sześć metrów, więc jest dosyć długi, a elemenciki montażowe też nam dosyć sporo pozwalają. No i jest sama kamera. Ja nie wiem, czy już takiej nawet na odcinku kiedyś nie odpakowywałem, bo szczerze chyba nawet tak, ale mogliście nie widzieć. Kamerka bardzo prosta, a na wiele pozwala. Mamy tutaj dwie antenki, które mogą służyć za router Wi-Fi. Dzięki temu będę miał pokrycie Wi-Fi dookoła domu. No i mamy oczywiście do tego montaż ścienny. Ten element możemy sobie przykręcić do ściany i kamera będzie już straszyć potencjalnych złodziei. Lecąc dalej, tę kamerę sobie oczywiście odłożymy i te również, bo nie chce mi się trzech na odcinku od razu odpakowywać. Weźmy sobie kolejną paczkę. E, o, może wam pokażę po prostu, żeby już się tego pozbyć, e, pudełeczko same, bo niestety słuchawki już odpakowałem i są troszeczkę w innym miejscu mojego domu. D T siedem siedem zero Pro sobie ostatnio kupiłem. Jeden z lepszych zakupów e, moim zdaniem ostatnich lat dla mnie, bo te słuchawki naprawdę za bodajże sześćset złotych dają tak świetną jakość dźwięku, że mucha nie siada. Jestem bardzo z nich zadowolony, bo po prostu łatwiej mi miksować też audio do moich odcinków, co jest dosyć ważne, bo chcę, żeby one brzmiały w miarę dobrze. Jeżeli brzmią w miarę dobrze, to możecie napisać w komentarzu na przykład ananas, będzie mi bardzo miło. No, także mamy kolejne pudło i lecimy dalej. Teraz coś mniejszego znowu, bo te słuchawki to jednak było coś większego. Tutaj mamy powerbanka, moi drodzy, ale nie takiego zwykłego powerbanka, jakie pewnie kojarzycie. To jest powerbank MagSafe, co oznacza, że łączy się on z iPhone'ami dwunastej i trzynastej serii bezprzewodowo oraz za pomocą magnesów i dzięki temu ładuje telefon tak jakby przyczepiony do niego, a poza tym będziemy mieli dzięki temu wolne złącze Lightning. On jest, powiem wam szczerze, mniej więcej takich rozmiarów, jak się spodziewałem. Bałem się, że będzie za duży, całe szczęście nie jest i pierwszy raz będę do iPhone'a przyczepiał w ogóle jakiekolwiek akcesorium MagSafe, także zobaczmy, czy to jest na tyle satysfakcjonujące, jak myślałem. Wow. To było prostsze niż myślałem. Jeszcze mogę sobie tak postawić ten telefon, bardzo fajna sprawa. Ja sobie to od razu podłączę tutaj do ładowania przez dołączony mikroskopijny, patrzcie w ogóle na to maleństwo, to jest niesamowite. E, kabelek do U S B C, tylko że on ma dwa U S B C, więc nie podłączę tego teraz. No, więc mamy takiego powerbanka, na razie on nie jest naładowany, więc nie powiem, czy działa dobrze, czy źle, ale no nie ładuje jakoś szybko, więc też się nie spodziewam, że będzie nie są... A nie, chwila, czekajcie, kliknąłem, kliknąłem i to się... Ty! Działa! Nie wyświetla mi się niestety stan jego baterii, on się tylko tu z tyłu wyświetla, ale sobie już zostawię, zobaczymy, jak szybko ładuje ten telefon. Mam trzydzieści cztery procent, jak nie zapomnę, to na końcu filmu powiem wam, ile procent będę miał wtedy. Więc mamy kolejny produkt i całą masę bałaganu na podłodze. Ja niestety muszę zawsze po tych odcinkach pół godziny sprzątać, ale no taki żywot Unboxera, nie rapera. Weźmy sobie kolejną pakę i to też są akcesoria MagSafe. Wszystko mi się udało tak spiąć w dosyć ładnej opcji. Jest to oczywiście niestety nieoryginalna ładowarka MagSafe, która natomiast ma certyfikację M F I, więc mam nadzieję, że mnie nie zabije podczas ładowania. Z jednej strony mamy U S B typu C, z drugiej strony mamy po prostu ładowarkę MagSafe. Ona się w ten sposób przyczepia i ładuje nam telefon. Czy trzeba dużo siły, żeby to odłączyć? Raczej tak. No ja musiałem to dosyć mocno pociągnąć, także całkiem spoko. Kupiłem sobie dwie takie. One chyba kosztowały trochę drożej niż te kable Baseusa, więc nie będę tego nazywał nie wiadomo jakim stylem, ale i tak jestem bardzo, bardzo zadowolony. Dobra, lecimy dalej do kolejnej rzeczy, która nam została do zaunboxowania. Najlepsze zostaje wam na koniec, od razu mówię, warto naprawdę oglądać do końca, bo ta paka rozwali wam mózg troszeczkę. To znaczy mi rozwala mózg, ile na nią wydałem, ale to już nieważne. A jako następną otworzymy sobie tę żółtą paczkę, której nie mam pojęcia co jest, i tę paczkę od Flakoni, w której już e, chyba wydaje mi się, że wiem co jest, bo zamawiałem tylko jedną rzecz z Flakoni w ostatnich czasach. I jest to niezbędnik dosłownie każdego mężczyzny, czyli Dior Sauvage, jeden z popularniejszych perfumów w edycji parfum. Jestem ciekaw w sumie, bo jeszcze parfum nie miałem. Miałem tylko wodę perfumowaną, a to są po prostu perfumy. Jestem ciekaw, jak to będzie pachnieć i tu dostałem chyba jeszcze, patrzcie, tester dostałem w takim małym atomizerku. Nie wiem, czy mi się tak łapy trzęsą. Myślę, że się przyda na jakieś wyjazdy, jak nie będzie mi się chciało zabierać całej wielkiej stu mililitrowej flachy. Także odpakujmy to sobie. To nie było jakoś tanie perfumy, ale mam z perfumami zasadę, że jak ładnie pachną, to raz na jakiś czas mogę sobie kupić jakieś fajne. No, opakowanie pewnie widzieliście, bardzo typowe. Czekajcie, zobaczę jak pachną, bo to jest chyba najważniejsze, bo jeszcze tych nie próbowałem. Jezus Maria, jakie mocne. Nie no, czuć różnicę. Jakbym psiknął tyle samo wody perfumowanej, to by była zupełnie inna sprawa, także bardzo spoko. Patrzcie w ogóle, tu mamy takie fajne magnetyczne zamknięcie, że jak ja sobie tutaj tak ułożę, to się obracają perfumy do niego. Można za to zamknięcie normalnie je podnosić. Znaczy nie polecam, bo jak wam się zbiją, to przypał, ale, ale można. Dobra, kolejne pudełko z głowy i zostało nam chyba tylko trzy na dzisiejszy odcinek, czego i tak jest całkiem sporo, ale uznajmy, że to jest ok. I sprawdźmy, co mamy w tej paczce. Tutaj szczerze mówiąc naprawdę nie wiem, co będzie, bo się nie interesowałem, wolałem sobie zrobić niespodziankę. Czekajcie, poprawię tylko kamerę. Wiem tyle, że to jest ciężkie i nie za bardzo chce się jakoś fajnie otworzyć, więc muszę to po prostu rozerwać. I zobaczmy, co jest w kolejnej paczce, moi drodzy. Tutaj jestem serio ciekaw, bo nie wiem, co to jest. Aha, dobra, moi drodzy, już wiem, co to jest. Kosztowało mnie to pięćset złotych, a ma to dużo związku z Airbnb, które będę otwierał. To znaczy się klamka do drzwi, ale nie taka zwykła klamka, ponieważ jak wyjmę ten drugi element, to zobaczycie, że jest to klamka na kod. To znaczy klamka, gdzie trzeba wklepać sobie kod albo przyłożyć kartę magnetyczną, żeby wejść do budynku. I właśnie do Airbnb mi się to przyda, bo dzięki temu za pomocą Wi-Fi będę mógł sterować tą klamką z dowolnego miejsca na świecie. Nie będę musiał być w domu akurat, żeby komuś wynająć. Także sobie taką klamkę zamówiłem. Ja ją spakuję na razie tutaj z powrotem do środka, bo nie wiem, czy ona będzie pasować do moich drzwi. To jest niestety rzecz, co do której nie jestem pewien, więc w razie czego ją sobie zwrócę i to są breloczki do otwierania tych drzwi, w razie czego. I mamy, moi drodzy, przedostatnią paczkę dzisiejszego odcinka, która myślę, że również wam się spodoba, chociaż jest taka dosyć typowa, to jednak dla informatycznej, powiedzmy, widowni może to być spoko.
Dajcie znać, jak ktoś jest akurat technikiem, informatykiem, bo z zawartością tego typu paczek powinien mieć dosyć sporo na tym profilu wspólnego. A nie, przepraszam, dobra, to nic nie ma wspólnego z technikami, informatykami, ponieważ to są, moi drodzy, krepy do butów, czyli krótko mówiąc, tak zwany nanoprotektor, czyli krótko mówiąc, w sumie dla osób, które się interesują butami, to pewnie wszyscy wiecie, co to jest. No takie coś, czym się spsika buta, żeby się łatwiej czyścił, żeby się nie brudził i żeby deszczu nie przepuszczał. Jeżeli chodzi o wszelkiego typu buty z siatki na przykład, typu, nie wiem, Adidas N M D albo Yeezy, to to jest must have na deszczowe, wiosenne dni. Także mam trzy paczki, znalazłem na grupkach ziomka, który to sprzedawał po dwadzieścia pięć ziko za sztukę. No i mamy sobie trzy opakowania. I lecimy, moi drodzy, do ostatniej paczki dzisiejszego odcinka, która jest dosyć duża i szła do mnie aż z Korei. Ciekawa historia z tą paczką jest taka, że dzwonił do mnie pan, który powiedział, że paczka jest aktualnie na cle, trzeba ją oclić i muszę powiedzieć, co to jest, a ja nie miałem pojęcia, bo on opisał paczkę, że było na niej napisane, że jest to fabryczna suwnica szynowa. Ja się zacząłem zastanawiać, czym do kurwy nędzy jest fabryczna suwnica szynowa, a się okazuje, że chodziło o slider. I to nie byle jaki slider, ponieważ firma Konova jest koreańską firmą, która specjalizuje się między innymi w produkcji sliderów zmotoryzowanych. Co oznacza slider zmotoryzowany? W ogóle zacznijmy od tego, czym jest slider. Slider jest taką szyną, taką suwnicą, którą wam zaraz pokażę. O, proszę bardzo, na której sobie tutaj montujemy kamerę i ona nam może jeździć w tej nazad w zautomatyzowany sposób właśnie po takim sliderze. Tutaj mamy kabelek do podłączenia tego, oczywiście e, bardzo fajne etui, które w bardzo ładny sposób rzucę i nóżki, które trzeba sobie oczywiście rozłożyć, ustawić. Bardzo fajnie to jest wykonane, w sensie naprawdę nie spodziewałem się takiej jakości po Konowie. Pomimo tego, że jest to koreańska marka, to w sumie powinienem raczej się spodziewać jakości. I uwaga, dlaczego ten slider jest fajny? Po pierwsze, możemy mu regulować nóżki, to znaczy jeżeli jedna jest za mała, bo na przykład stół jest krzywy, tak jak mój, to można to sobie ładnie wyregulować. Druga sprawa, możemy go sobie zablokować i sobie tutaj fajnie, płynnie jeździ, chociaż wydaje mi się, że te szyny powinno się dosyć mocno naoliwić. Nie no, jest w miarę okej, jeżeli chodzi o gładkość. I tutaj mamy najważniejszy element tego slidera, ponieważ, moi drodzy, możemy go zmotoryzować. Co to dokładnie znaczy? Znaczy to mniej więcej tyle, że ja mogę sobie wziąć taki oto tutaj silniczek, który się montuje tylko i wyłącznie z tej strony. Ja go sobie oczywiście tutaj w wolnej chwili przykręcę i ustawię generalnie i tu mamy sterownik zasilany baterią M P F, którym możemy sterować całą tą suwnicą, żeby szła z daną prędkością tu, potem tu. A najlepszą funkcją, którą ma bardzo mało sliderów w tej cenie, jest ta boczna szyna, znaczy ta środkowa szyna, którą możemy ustawiać w różny sposób i dzięki temu, nie wiem czy to zauważycie, razem z przesuwaniem obraca nam się ta głowica leciutko, dosyć niezauważalnie, ale się obraca i dzięki temu kamera, która jest zamontowana tutaj, również się obraca, dzięki czemu możemy zrobić taką panoramę, że cały czas mamy wyśrodkowany jeden obiekt, który chcemy nagrać. I dzięki temu będę mógł robić bardzo łatwo, bardzo fajne ujęcia do filmów, co mnie i też Was pewnie cieszy, bo inwestuję troszeczkę w jakość tego kanału. No to nie było tanie, kosztowało tysiąc dwieście złotych, ale mam nadzieję, że, że się zwróci w postaci fajniejszych filmów dla Was. I z tym akcentem myślę, że Was zostawię, nie będę Was zanudzać jakimiś tam pomniejszymi rzeczami. I tak unboxowanie kabli do telefonu to jest chyba szczyt moich możliwości, jeżeli chodzi o najmniejsze rzeczy, które chcę wrzucać do tej serii. Dzięki Wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło, cześć! A, i nie powiem Wam, ile się telefon naładował, mam dwa procent więcej, ale zdjąłem go z tej ładowarki chyba po dwóch minutach, także okej.